Do przygotowania potrzebny nam będzie karton, miarka, ołówek, klej na gorąco, taśma, łańcuch choinkowy, ozdoby choinkowe oraz lampki na baterie. Na kartonie rysuję trójkąt o podstawie 20 cm i wysokości 35 cm. Następnie wycinam go za pomocą nożyka tapicerskiego. Pomagam sobie linijką, żeby linie były dokładnie proste, a nie jakieś falowane, bo wiadomo, że ten nożyk gdzieś tam zawsze może się obsunąć. Ten sam trójkąt odrysowuję na kartonie jeszcze 3 razy, aby otrzymać 4 takie same elementy. Następnie wszystkie elementy sklejam ze sobą taśmą, a następnie składam boki ze sobą, tworząc taki jakby stożek. Dalej na karton za pomocą kleju na gorąco przyklejam łańcuch, tworząc taki efekt puszystej choinki. Na czubku przyklejam gwiazdę, a całość ozdabiam za pomocą małych złotych dzwoneczków, również przyklejanych na klej na gorąco.
Na koniec zakładam lampki, które są na baterię, moje pochodzą z Lidla. I w sumie to już wszystko, cała choinka jest już gotowa.
Czas otworzyć kolejne okienko w kalendarzu adwentowym, tym razem już pod choinką moją z DIY, który mogłyście przed chwilą obejrzeć. I dzisiaj mamy 9 grudnia i dziewiątka. Gdzie jest w ogóle dziewiątka? Nie ma dziewiątki? Tu jest dziesiątka. A dziewiątka? Tu jest, dobra, jest dziewiątka. Coś lekkiego. I takie bardzo cienkie, małe pudełko, czyli pewnie znowu będzie jakieś akcesorium. Tutaj na opakowaniu jest napisane For the down to earth goodness in you. Otwieramy, patrzymy, co w środku tym razem. W ogóle nie mogę się do tego dobrać, w ogóle nie mogę tego otworzyć. Jedną ręką przynajmniej. O, udało się. I co my tutaj mamy? Penseta. Penseta z The Body Shopu Slanted Tweezers. Ja kilka penset już mam, natomiast nie wszystkie są najlepszej jakości, bo niektóre już po prostu nie łapią dobrze tych włosków, bo są dosyć stare i tutaj po prostu nie domykają się. Ciekawe, jak będzie z jakością tej pensety. No na pewno się przyda, penseta zawsze się przydaje, czy to do regulacji brwi, czy to jest po prostu jako jakaś pomoc do złapania czegoś. Natomiast no ciekawa jestem, jak będzie z jej właśnie jakością. Mam nadzieję, że będzie w porządku, więc penseta na pewno się przyda.